Kochani, witam Was w kolejnym przeglądzie na moim kanale. I dzisiaj ogólnie będę miszmasz robiła, nie pamiętam co w których skrzynkach jest. Tu za sobą mam pomadki. Tu mam jakieś pudry, bronzery, róże. Tu mam podkłady i nie wiem od czego zacząć, ale chyba zaczniemy sobie od pomadek, tak na rozluźnienie atmosfery, tylko sobie pociągam to, co nie jest pomadką. Nie ma tu wszystkich, coś już mam spakowane w kosmetyczce, o której już powinniście wiedzieć. I tu mam pomadki wszystkie, no tak mówię, prawie wszystkie. No i możemy przejrzeć, ja bym chciała też troszeczkę znów wyrzucić, oddać. One są dobre, tylko po prostu mi nie będą potrzebne. Nie będzie mi ich potrzebnych aż tyle. I tak, zaczynamy. Po prostu zaczynamy z grubej rury. <laughs> Tutaj będą konturówki jeszcze. No, produkty do ust po prostu. Pomadki z Trend It Up to są moje produkty. Takie fajnie wyglądają, takie potężne, masywne, ale wyglądają też dobrze na ustach. Tu mam odcień 0,25, taki brązik. I zaraz będziemy kombinować, który zostawiam, który nie, a może będzie, że oba zostawiam. A tutaj mam 0,40. Ja wiem, że dla niektórych tutaj nie ma różnicy. No to jest taki ciemniejszy, taki jaśniejszy brąz. Ja dzisiaj mam w ogóle inną bajkę kolorową, <laughs> ale no dalej pomadka, wiadomo. Wiecie co? To są pomadki, które... Czekajcie, muszę powąchać, czy jest git z nimi. Tak, tu jest git, a ten druga. Ja myślę... No, nie jest git. Wiecie co? 0,40. 0,40 najczęściej używałam. Wezmę sobie wieczko jakieś albo coś takiego. Żeby wrzucać tam te produkty, które bym ewentualnie odrzuciła. Czekajcie, muszę coś poszukać. Dobra, mam tu wieczko, do którego będę wrzucała produkty, które oddaję. A na podłogę będę dawała te, które zostawiam. O, tutaj mam taką jakby skrzynkę, taką półeczkę. I wiecie co? Ja raczej bym używała sobie tej 0,40, bo wolę ciemniejszy troszkę odcień niż taki jasny. A takiego jasnego nie mam. Dobra. Dobra, jest git. <laughs> Dałam jasny do tej skrzynki do oddania. I tyle.
DM. Muszę tutaj troszkę też pogrzebać, bo ja gdzieś powrzucałam pomadki. Czekajcie. Aha, dobra, wiem. Spakowana. Cool Collagen i Semi Matte. Tu mamy dwie pomadki z takiej serii. To jest matowa, to jest taka błyszcząca. To jest 203. Bardzo fajnie zjechana już ta pomadka, ją bardzo lubiłam swego czasu. One są fajne, bo one mają efekt chłodzenia i one tak jakby, wiecie, powiększają, wiecie, tak optycznie usta. Bardzo fajne. I tu mamy odcień 26 i ja jeszcze nie używałam. A myślę, że na tą jesień jest to fajny produkt. Więc tą 203 odkładam. Aha, okej, dobra. Pomadki z Oriflame. Powinna być jeszcze jedna gdzieś. Mam tu jedną i to jest pomadka odcienie Rose, Ultra Rose. I obie raczej zostawiam, bo tu jest róż, którego szukałam, takiego ładnego. Po drugie to jest taka matowo-satynowa pomadka, która ładnie siedzi na ustach i ona naprawdę długo zostaje na tych ustach. Essence State 8 Matte. Takie dwie. Raczej obie zostawiam, bo to są pomadki, które mam już długo. I tu już ich powoli nie ma. Więc je zostawiam obie. Pomadka z L'Oreala. Ją zostawiam. Jeszcze. To jest taki Barbie róż. Czekajcie, pokażę wam. Chociaż tak teraz myślę, że ten czerwień był lepszy. I oddaję tą pomadkę. <laughs> Dalej, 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 dalej. Niech mi stąd ucieka. Zobaczymy, kiedy to oddam mojej koleżance. Bo ja to koleżance oddam. Która do jednej, to może jednej coś tam wrzucę. Mam nadzieję, że jutro do niej pojadę. Tu mam drugą taką kolejną taką czerwień. To jest taka pomadka. Uuu, to taki lakier wygląda.
No ale <laughs> wybielenie jest piękne. Nie oddaję tą pomadkę. To jest Rival de Loop. Ja poczyszczę te pędzelki i to oddam. Tą z Oriflame zostawiam. Dobra, musiałam to zmyć. Jeżeli mam gdzieś jakoś brzydkie te usta, to sorry. To tu. Pomadka Paese. To jest taka czerwień, taka trochę wiśniowa, taka winna bardziej. I jeszcze ją zostawiam. Ale też już nie na długo. Może to będzie ostatni, wiecie, taki żywot tutaj w tej mojej kolekcji. Ja mam cały paznokieć brudny. Tu mamy pomadkę. Ja wącham, bo jeżeli jest zepsuta pomadka, to znaczy, że jest taka plastelinowana, plastelinowata i warto wyrzucać, nie, takie <laughs> pomadki. No nie oddawać już raczej, no bo to już są zepsute pomadki. Tu jest taka pomadka właśnie z Revolution, z kalendarza. Jeszcze sobie ją zostawię. Tą pomadkę oczywiście zostawiam, to jest Max Factor Color Elixir Soft Matte, moja ulubiona pomadka z Max Factora i jedyna zarazem. <laughs> Czerwień z Maybelline Vivid Matte Liquid. A, widać? Nie widać? Ale pokażę Wam kolor. Też jest czerwień piękny. Może usta? O, to jest piękny kolor. To jest taki, jak mamy teraz te velvetowe takie pomadki, właśnie z Maybelline. A to co zastyga dodatkowo. No i to jest ładny kolor. Też tak się świeci, ale on zaraz przestanie się świecić, tak wiecie, nie będzie tej satyny. Ten sobie zostawiam. Ten sobie zostawiam. Nie wiem, czy to jest mój kolor, ale chcę go zostawić. O, coś mało mam tych produktów do tych ust, ale spoko. Pokażę Wam tyle, ile mam. W razie czego będzie taka dodatkowy odcinek. Catrice matowa pomadka Pro Ink Non-Transparent. No, no Transparent. Bardzo fajny, matowo, taki fioletowo-brązowy odcień. Taki śliwka. Taki śliwka, no. Taki śliwka. Bardzo ładny.
Patrzcie, zaraz to zmyję. Dobra. Tą pomadkę Catrice Vegan Collagen Matte 050 zostawiam, to jest tester. Więc tego mi nawet nikt by chyba nie chciał wziąć, a po drugie przepiękny różowy odcień. Jest przepiękny, naprawdę przepiękny. Do ciemnych włosów jest przepięknym odcieniem. A że na razie mam jakieś różne zmiany w swoim życiu, to możliwe, że włosy też znowu zmienię. Taki brudny róż z Revolution, też z tej samego kalendarza, co miałam z Revolution. Zostawiam. To jest moja ulubiona pomadka z tej kolekcji, znaczy z tego kalendarza. Tą pomadkę oddaję. Ona jest dobra, a to jest kolejna czerwień. A nie przepadam za nią, nie sięgam po nią. One mają to do siebie, te pomadki, że ja wiem, że one się szybko psuły kiedyś, ale ta jest jeszcze dobra, więc ją oddaję, bo nie będzie mi ona potrzebna. I to będzie kolejna czerwień, więc też koleżance innej dam. Lasting Finish Matte 730. Taka piękna pomadka. Z Rimmela. Boże, ja tę rękę tak dziwnie. O, taki piękny ostatni odcień. Zostawiam. Te pomadki z tej serii, z takiej serii z Rival Loves Me z konturówkami. To zostawiam. I te 4-5 produktów, które Wam pokażę, też będę zostawiała raczej. Jest to pomadka z Revolution, taka brązowa, bo będę nią jeszcze takie inne makijaże robiła, więc chcę ją zostawić. Konturówka z NYXa zostawiam. Odcień to jest SMLL 52 Free Spirit, coś takiego. Konturówka czerwona z Revolution zostawiam, ona była w kalendarzu, a nie mam, to zostawiam. Nude Lips z Wibo. Wiecie co? Zostawię jeszcze ją, ale zapytam mojej koleżanki, czy by jej nie chciała, bo ona może używać, a ja nie używam tych temperowanych. Rzadko kiedy po nie sięgam, ale zostawiałam sobie te z Rival Loves Me, bo nie mam od nich żadnych takich pomadek. I tą pomadkę z Sheglam też sobie zostawiam, bo ona jest przepięknym brązem. <laughs> Może Wam pokażę opakowanie. Mniej więcej tak się świeci. Może Wam tu pokażę, to jest taki brąz. Bardzo piękny brąz, taka mleko z kawą, kawa z mlekiem. Dobra.
I teraz weźmiemy sobie suchych produktów parę i też o nich opowiem, które zostawiam, a które idą dalej, bo już wiem mniej więcej, co bym puściła dalej, ze względu na to, że nie zużyję. Słuchajcie, będzie to puder ten Loose Blur z Rival Loves Me. Po prostu nie, że go nie lubię, tylko go nie zużyję, bo mam ten z Revolution, a wolę sobie coś na miejsce tego produktu kupić innego, nawet jak będę w Niemczech. Tu mam ten Revolution, to jest mój w projekcie Zero, więc to zostaje. Paleta Cherubina zostaje, no bo wiadomo, ją bardzo lubię. Tusze do rzęs. Wiecie co? Ten oddam, on jest cały. Ja go oddam koleżance, ona uwielbia tusze do rzęs, bo to jest taki maniak. <laughs> Tą zostawiam, tą I Love Extreme Crazy Volume Mascara. Bardzo lubię. I mogę Wam ją polecić. Bardzo ładnie wydłuża, pogrubia i nie skleja rzęs. To jest bardzo ważne. Dwie kasetki oriflame'owskie. Wiecie co? Oddam którąś, bo ja używam, ale nie na tyle często, żeby je mieć obie. I tak myślę, że to z tym różem oddaję. To jest odcień Classy. Classy, ale mogę ją oddać, a tą Bold sobie zostawię ze względu na ten róż, bo jest taki ładny, koralowy. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie widać. Szkoda. Moje światło jest okropne, ale zostaje ta paleta. Róż Manhattan zostaje, bo tu już kierujemy się w stronę Denka, więc zostawiam. To jest odcień Fresh Peach. Te dłonie to jest okropne. Muszę iść zaraz wyszorować dłonie. <laughs> Masakra. Kredka do brwi. Naostrzę ją i dam koleżance. Ona jest nowa. To jest Bourjois, a ja jej nie używam. Revolution. Ten bronzer. Czy ona sobie nim krzywdy nie zrobi? Chyba nie. Patrzcie, to jest taki przepiękny bronzer. Ale patrzcie to. To jest kurczę bronzer. I można sobie nim mocno krzywdę zrobić, bo ja sobie nim robiłam już tyle razy, że... Ale kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Ten bronzer z Revolution zostawiam, bo on jest rewelacyjny.
Rozświetlacz, który mam obecnie na twarzy, on ma taką drobinkę w sobie, więc go zostawiam. Przepiękny z Revolution odcień Loose Highlighter Ruby Crush. Przepiękny, przepiękny i mogę Wam polecić, jeżeli lubicie taką drobineczkę. Bardzo ładny, naturalnie wyglądający, naturalnie, neutralnie wyglądający rozświetlacz, to jest ten Lovely Gold Highlighter. Klasyk, klasyk, klasyk. Czy silver, czy gold, zawsze u mnie były i będą jeszcze na długi czas, chyba że już ich nie mam, bo nie wiem, bo nigdy nie zaglądam. Znaczy ostatnimi czasy nie zaglądam do szafy Lovely i Wibo. Wolę Eveline. Revolution, ten bronzer mały, ja se go zostawiam, bo go zaczęłam używać. Czy tutaj go będę miała, czy tam za granicą później, zobaczymy. Revolution Róż. Też z tego kalendarza też sobie go zostawiam, bo nie mam róży za dużo, więc może być. No i dwa ostatnie produkty i dwie ostatnie rzeczy w tym filmie. To jest Revolution Glow Sofix i to jest tak paleta rozświetlaczy. No i to zostawiam sobie, bo fajnie mieć taką paletkę. Jeden jest taki, wiecie, chłodny, drugi troszkę cieplejszy, złoto, srebro, złoto ze srebrem trochę pomieszane, rewelka. I róż Radiant Rose, żeby nie wysuć. Kuleczki Guerlain, a tak naprawdę Oriflame. Bardzo fajne kuleczki do takiego, wiecie, tego różowania na twarzy. Widzę, że ta pomadka nie zastygła. A myślałam, że ona zastygała. A dobra, nieważne. Fajny produkt i będę używała. Dłużej tego nie zużyję, no bo to jest chyba nierealne. No i to by było wszystko. Czekajcie, ja sobie tylko to spakuję. Dobra, produktów do twarzy zostało mi tyle. Czyli spoko. Czyli tyle ma ich zostać, a tutaj są produkty z dzisiejszego filmu, które będę oddawała. Oczywiście albo jak się spotkam teraz z koleżanką, chociaż wątpię, albo jak się następny raz spotkamy i sobie pójdziemy na kawę, to jej dam pakę znowu z kosmetykami. I tyle. Życzę Wam miłego dnia. 18:30 sekund. Bardzo szybko mówiłam, żeby jak najszybciej Wam o wszystkim powiedzieć. Życzę Wam miłego dnia. Buziaczki. Pa, pa. Patrzcie, jakie czerwone, jakbym, nie wiem. <laughs> Pa.